Siemano, z tej strony Malina, witam Was w takim pierwszym odcinku i moim na YouTubie i ogółem. Zaczniemy od tego, czym będzie się zajmować mój kanał. Mam plan, żeby robić coś w stylu recenzji. Będę recenzował gry starsze. Jedną z takich przyczyn jest to, żeby inni mogli poznać w ogóle, że starsze gry też są bardzo fajne. A drugim jest to, że mój komputer też do najnowszych nie należy. Chwilowo nie mam w planach kupowania lepszego, więc rozumiecie. Zaczynamy od pierwszej gry, Stalker Cień Czarnobyla. Gra wcale nie jest stara, a zwróciła moją uwagę, więc zaczynamy. Gra pomimo tego, że dosyć dawno została wydana, ma taki klimat, ma wszystko. Zacznijmy od interfejsu. Lewy górny róg. Ukazuje się nam mapa. Na żółto mamy żółte kropki, przedstawiają stalkerów, czyli no i ogólnie ludzi, którzy są w pobliżu. Widzimy takie kółeczko zaznaczone, jest to nasz cel, do którego mamy się zgłosić. W moim przypadku jest to Batman, dla którego mam specjalną,
Witaj, naznaczony. Masz te dokumenty.
dla którego musiałem zdobyć dokumenty z Instytutu Agroprom.
Wszystko, co musisz zrobić, to zdobyć.
Można handlować, można wszystko.
No i jak idzie? Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Można wchodzić w interakcję z każdą niemalże postacią, każda ma coś do powiedzenia. Ale tak jak powiedziałem, lewy górny róg widzimy mapę. Niżej zaś widzimy coś w stylu obrazka z postacią, prawda? Przedstawia ona naszą kondycję, która...
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Ten pasek pod tą postacią pokazuje kondycję, którą posiadamy. Kiedy biegamy, przyspieszamy, widzimy, kondycja maleje, skaczemy, wszystko maleje.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Pokazuje ona, jak kucamy, pokazuje jak jesteśmy głośno i te wszystkie sprawy.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Tak jak zwykle w grach bywa, w prawym dolnym rogu widzimy dwa paski. Jeden przedstawia bodajże ochronę, jeżeli się nie dziwię, a drugi życie. Oczywiście można się domyślić, że jeżeli życie zejdzie do zera, jesteśmy martwi. Teraz może coś o fabule. Gra posiada niesamowity klimat. Pomimo tego, że grafika nie jest zbyt nowa, ale też w sumie nie jest zła. Poprawia wszystko, wszystko poprawiają odgłosy, cała reszta. Klimat niepowtarzalny. Idealnie ukazuje postapokaliptyczny świat ludzi, którzy walczą o przetrwanie każdego dnia. Oprócz głównej fabuły mamy tutaj wiele różnych wątków typu pomoc innym, walka na arenie, przyjmowanie zleceń. Możemy zdobywać artefakty i te sprawy. Czym są artefakty? No, najczęściej znajdują się one w anomaliach, które Oczywiście mogą nas uśmiercić. Są to niewielkie kamienie, które dodają nam specjalne bonusy, jak na przykład zdrowie plus 200%. Można je, z tego co pamiętam, montować w różnych rzeczach. Kolejną rzeczą, która zachęca do grania Stalkera oprócz klimatu jest
Stój! Obcym wstęp wzbroniony.
jest to, co powiedziałem, interakcja z każdą postacią, ogromne lokacje. No i teraz wspomnę może o elementach jak z horroru. Możliwość handlu z niemal każdą napotkaną osobą również wielkim plusem gry. Możemy handlować za jedzenie, broń, kombinezony, które pomogą nam przetrwać w zonie. No to tak. Wszystko udaje nam się sprzedawać za ruble. Sprzedam artefakty, które zdobyłem. Gra zaskakuje grywalnością. Przechodzę ją bodajże drugi raz. I naprawdę warto jest poświęcić parę złotych i ją kupić. Oczywiście można ją ściągnąć, bo naprawdę jest bardzo przyjemna. Oczywiście nie mają tu piractwa, ale rozumiecie.
Moje informacje mogą ci się przydać, Stalkerze.
Ludzie mają wiele informacji do sprzedania, na przykład o zaginionych artefaktach czy jakichś specjalnych skrytkach.
Mam coś ciekawego dla takich jak ty. Moje informacje mogą ci się przydać, Stalkerze.
Dostajemy zlecenie na bandytów i tym podobne. W grze nie będziemy się nudzić. Jeżeli znudzi nas na chwilę główny wątek, w co szczerze wątpię, myślę, że misje poboczne znowu nas ucieszą. Bardzo ciekawą nowinką w grze Stalker Cień Czarnobyla jest to, że gdy pomagamy innym stalkerom, zyskujemy sobie ich przychylność i ogólną reputację. Będą inaczej do nas nastawieni i cała reszta. W grze jest wiele tajnych skrytek, oto jedna z nich. Nie chcę spoilerować, ale myślę, że przydałoby się, gdybym coś takiego wam pokazał. Jest ona ogólnie dostępna i myślę, że na sam początek pomaga. Co do przeciwników, myślę, że napotkamy ich bardzo wiele na naszej drodze. Nie będą to tylko zwykłe potwory, ale również ludzie, bandyci oraz ludzie przeciwnych frakcji. W grze możemy biegać przyciskiem X. Mamy tu jedną z wielu skrytek. Znajdujemy kombinezon. Jest to pierwsza z osad. Widzimy, świat jest bardzo ładny. Grafika myślę, że nie powala na kolana, ale myślę, że tamte czasy i na te w zupełności wystarczy. Świat tętni własnym życiem.
Wiele takich oraz groźniejszych potworów znajdziemy w zonie. Zazwyczaj możemy znaleźć przy nich różne rzeczy, czasami pilnują jakichś specjalnych skrytek, w których możemy znaleźć artefakty. Dobrze, więc przejdźmy teraz do minusów, a tych, no jak w każdej grze zawsze coś znajdzie. Jak powiedziałem, każda gra ma swoje minusy. W Stalkerze również parę takich znalazłem. Zaczniemy od pierwszego i najważniejszego. Myślę, że jednym z głównych minusów jest sztuczna inteligencja przeciwników. Pomimo tego, że gram na poziomie średnim, no niestety przeciwnicy nie są zbytnio inteligentni, co właśnie przed chwilą zauważyliście. Właściwie spotkałem go nieświadomie, ale mniejsza o to. Sztuczna inteligencja może nie całkowicie leży, ale nie należy do najwyższych w Stalkerze. Taka jest moja opinia. Drugim minusem jest wymagania gry. Mój PC, laptop, przepraszam. W zasadzie mój PC również spełnia i to dosyć poważnie. No, ale jednak gra potrafi przyciąć w wielu momentach. Teraz działa mi na mniej więcej 40-50 FPS-ach. No, w niektórych miejscach mam ich po 200, po 100, przepraszam, ale potrafi spaść gwałtownie liczba FPS-ów. Myślę, że to jest wina złej optymalizacji gry, ale w nowych patchach no, jest to naprawione i w grę naprawdę można grać. I kolejnym jeszcze jednym plusem, oprócz tego cudownego klimatu, myślę, że dobrej grafiki, grywalności i wszystkiego, co wymieniłem wcześniej, jest tryb multiplayer, który naprawdę może wciągnąć na długie godziny. Długie, przepraszam. Więc myślę, że pomimo tych paru minusów, które wymieniłem w tej grze, warto w nią zagrać ze względu na fabułę, klimat, wiele misji pobocznych, ukazanie piękne, postapokaliptycznego świata, w którym znajduje się teraz ludzie, stalkerzy. Poznanie całej fabuły, zwalczanie potworów, zbieranie artefaktów. Myślę, że naprawdę warto. Jest to pierwszy mój film. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś strasznie źle oceniany. Na kolejny celownik myślę, że wezmę coś podobnego do tej gry. Może zacznę let's playować ją albo coś w tym stylu. No ale na razie tyle. Żegnam, Alina, siemano.